Ja siemanko, z tej strony Vito i dzisiaj jesteśmy w grze, słuchajcie, w której będziemy kupowali i sprzedawali swoje obrazy. W sensie kupowali czyjeś obrazy, na przykład ktoś ma Charmandera i za 0 robuxów na razie, nie, 5 robuxów jest to warte, słuchajcie, można to kupić. No i my, ej, tu jakieś ma tego, nie pamiętam, jak on się nazywa. Tamto to jest Charmander, a to jest Bulbasaur. O, pamiętam! <laughs> Słuchajcie, czyli można kupować i sprzedawać ogólnie swoje obrazy tutaj, więc myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawe. Zobaczymy, co uda nam się zrobić ciekawego. Jeżeli film wam się spodobał, zostawiajcie łapy do góry i subskrybujcie mój kanał. I słuchajcie, bardzo chciałem wam podziękować, ponieważ udało dobyć się nam 100 tysięcy subów. Tak jest, mamy już 100 tysięcy subów, słuchajcie, na tym kanale, także mega epicko, słuchajcie, ale subujcie dalej, bo fajnie byłoby dobić 200. Ja na pewno jakiś specjal tutaj zrobię na 100k, ale jeszcze nie mam pomysłu. Może mam, a może nie i <laughs> na pewno go nagram niedługo. Ktoś tu pisze do mnie coś? Nie, okej, dobra. Słuchajcie, zobaczymy, czy możemy kupić. Te obrazy mi się bardzo podobały, tych Pokemonów. I nie wiem, czy właśnie nie kupić, bo on kosztuje 5 robuxów. Dobra, jak to kupić, słuchajcie? Tutaj mamy, okej, Art Sold. Dobra, już sprzedał coś ogólnie, ale jak to kupić, jak to sprzedać, słuchajcie? O, dobra, jest buy. Ej, tu tego nie można kupić, what? Ale ten można kupić. <laughs> Wywaliłem gościa, serio? Siema. Dobra, kupujemy ten obraz, słuchajcie, zobaczymy, czy uda się to zrobić. Dobra, to działa na tej samej zasadzie, słuchajcie, co gierka z tymi po prostu dotacjami, no nie? Dobra, czy kupiliśmy to? Yeah! Kupiliśmy obraz, siemano, ziomuś. Dobra, i czy on... Ej, mam go tutaj w kupionych, zobaczcie! Można swoją galerię sobie stworzyć taką. Epicka gierka, mega sztos, podoba mi się. Dobra, przejrzymy sobie, jakie jeszcze obrazy ludzie tutaj porobili, porysowali. Jeżeli nie będzie nic ciekawego... O, tu ktoś rysuje obrazik, zobaczcie. Dobra, fajnie, fajnie. O, flaga Ukrainy, epicko, słuchajcie, kupujemy od razu. Ile to jest warte? 6 robuxów, dobra. Kupujemy i pyk. Za 6 robuxów, pięknie, kupione. I mamy już to w inwentory. Dobra, tutaj jakieś drzewo i banan ogólnie, więc mega spoko. Tutaj jakaś potka jest narysowana, też fajnie, dobra. Ale my musimy swój sklep tutaj otworzyć, słuchajcie. Okej, to też jest spoko. <laughs> Tu jakiś hot dog, serduszko. No fajne, fajne sklepy, słuchajcie. Tutaj ogólnie nie ma nic, to myślę, że to jest jakaś zgapiona grafika. Dobra, ale my otwieramy swój sklepik, zobaczcie. Vito Tube mamy, okej. I teraz siadamy tutaj do rysowania. Dobra, zobaczymy, co narysujemy ogólnie, słuchajcie, więc zabieramy się za rysowanie. I teraz tak, pomyślałem, żeby Bellę narysować ogólnie. I myślę, że to by było fajne, jakbyśmy ją tak, wiecie, tutaj ładnie narysowali. Tylko fajnie jakby zapozowała, ale no nie ma jej niestety, więc będziemy musieli tutaj improwizować. Dobra. Robimy tak. Czekajcie, może w jakimś, może coś innego. Oj, czekajcie, jak to wymazać?
Halo, jak to wymazać teraz? O, dobra, mam cof. <laughs> Okej, dobra, teraz tak. Myślałem, żeby ją może z kotem narysować, wiecie, tak jakby, żeby tutaj był kotek. Nie wiem, czy mi to wyjdzie w ogóle. Myślę, że może być ciężko, bo to jest pixel art, a ja w pixel artach to jestem tak słaby, że masakra. Dobra, powiedzmy, że to będą jej włosy. I teraz tak. Tutaj będzie miała buzię. Okej, to muszę cofnąć. No tak, myślę, że coś takiego. <laughs> Dobra. Okej, tutaj będą te włosy. Teraz tak, tutaj będzie oko i tu będzie oko. Nos jakoś tam inaczej zrobimy i buzię jeszcze inaczej. Dobra. I teraz tak, weźmiemy sobie kolorami się tutaj pobawimy teraz. Okej, dobra, bierzemy sobie włosy, zrobimy oczywiście te złote. Dobra, pyk. To taki blondzik musi być tutaj, dobra. Okej, myślę, że coś takiego. Okej, pyk. Teraz tak, tutaj zrobimy coś takiego. Okej. Dobra, zaraz będziemy mieli gotowe włosy, zobaczcie. Dobra, muzyczka fajna tu jest ogólnie. Dobra, podoba mi się to. Robimy sobie w ten sposób, okej. I okej, dobra. Pyk. I dobra. Teraz tak, skórę musimy zrobić, czyli musimy taki kolor dobry dobrać, okej. Coś takiego, okej. Rysujmy tutaj teraz, dobra. Pyk. Nie wiem, czy tych czarnych kresek jednak nie zamalować. Nie wiem, jak on miał tego Charizarda zrobionego. Wydaje mi się, że bez czarnych kresek, ale już teraz nie pamiętam. Dobra. Teraz tak, weźmiemy sobie biały kolor. Dobra, okej, za każdym razem trzeba wychodzić, więc to jest trochę lipa. Dobra, ładnie, ładnie to wygląda. Teraz mieliśmy ten kolor, zróbmy taki troszeczkę ciemniejszy ogólnie. O, coś takiego. Ej, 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 stop! Dlaczego mi się tak zrobiło? O, dobrze, można cofnąć. O nie, dlaczego? Dobra, okej, teraz tak, tu będzie gdzieś tak nos. Tak myślałem. Dobra, jeszcze raz biały. Okej, pyk, dobra. I musimy zrobić teraz usta jej. Usta zrobimy takie czerwone. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak tutaj zrobimy takie usta, dobra. Spoko jest, wydaje mi się, że nawet to wygląda, nie? Nie ma tragedii ogólnie, tak mi się wydaje. Weźmy sobie ten ciemniejszy i te czarne kreski przemalujmy sobie. Dobra. Pyk. Jak to wygląda, słuchajcie? Tak z daleka patrzę. Nie jest źle. Nie jest źle, słuchajcie.
Dobra, okej. Powiedzmy, <laughs> że to jest Bella. Oh my god, co ja tu zrobiłem. Dobra, zamalujemy te czarne kreski, bo jednak one mi się nie podobają. Zrobimy sobie to cieniem po prostu tutaj. Dobra, to są jej włosy ogólnie. Dobra, pyk. Jeszcze tu kota będziemy musieli narysować, co nie? Dobra, pyk. Dobra, te włosy aż tutaj zrobimy, bo one są takie mega długie, no nie? Dobra, pyk. Okej, dobra, jest spoczko, jest spoczko. Dobra, i teraz tak, weźmiemy sobie jakiś tu ciemniejszy kolorek, dobra. I zrobimy coś takiego po prostu. Okej. Tak, żeby to fajnie tu wyglądało. Dobra, pyk. Tu dodamy kilka jakichś takich. Dobra, może to są za ciemne, ale to nic, zaraz to poprawimy najwyżej. Dobra. Hop, i tutaj sobie zamalujemy. Dobra. Zaraz zobaczycie, coś z tego wyjdzie zaraz. Tylko musimy tutaj popracować nad tym jeszcze troszkę. Dobra. Taki jaśniejszy teraz kolorek. Z tej strony. Okej. Pyk. Pyk. Dobra. Te są trochę za ciemne, ale to zaraz poprawimy sobie, co nie? Dobra. I teraz tak, troszeczkę jaśniejsze. Damy tutaj. Okej. Dobra, powiedzmy, że coś takiego. Tutaj też trochę za ciemne mi wyszedł ten kolor po prostu. Nie jestem z niego zadowolony. Więc damy tu jaśniejszy jednak. Dobra. Tak jak mówię, ja w pixel artach to jestem, no, mega słaby, co nie? Więc tutaj to jest totalna improwizacja z mojej strony teraz. <laughs> Ale zobaczymy, co tu wyjdzie. Dobra, tutaj damy sobie jeszcze coś takiego. Okej. Dobra, jest spoko. Powiedzmy, że jest w miarę git. Weźmy sobie jeszcze taki ciemniejszy, żeby tutaj zrobić brewki. Dobra, okej. Taka jest trochę niezadowolona, trochę zadowolona Bella, nie wiadomo jak to nazwać. <laughs> Dobra, teraz robimy, słuchajcie, tutaj musimy zrobić jej szyję. I tak myślałem, żeby zrobić taką dłuższą po prostu, co nie? Żeby to śmiesznie trochę też wyglądało. Żeby to nie był taki zwykły rysunek. Dobra. I zrobimy coś takiego, zobaczcie. I teraz damy jej taką różową koszuleczkę, oczywiście tu jakąś. Dobra, czyli zaczniemy sobie tak tutaj. Dobra, pyk. Pyk. Okej, ja ten obrazek to sprzedam, słuchajcie, za 100 robuxów, nie? Bella powinna go kupić za 100 <laughs> robuxów. Dobra. Okej, powiedzmy, że to jest Bella. Dobra, teraz tu troszeczkę ciemniejszego damy. Okej.
I zróbmy coś takiego. Dobra, pyk. I pyk. Tu jeszcze włosy będę musiał dorobić, bo tu powinny być jeszcze włosy, tak mi się wydaje. Dobra, troszeczkę więcej koloru tutaj trzeba troszeczkę więcej takich cieni porobić. Dobra, pyk. Okej. Teraz troszeczkę jaśniejsze. Ej, mega, muzyczka jest mega chillowa, no nie? Tak mi się podoba, że masakra. Dobra, jaśniejszy. Okej. Okej, powiedzmy, że jest spoczko. Jest spoczko. Teraz tak, musimy wziąć na pewno ten kolor z powrotem bym musiał wziąć, ale nie wiem jak go, nie da się go chyba wybrać teraz, co nie? Czekajcie. No tak, bo to nie jest ten kolor. No nic, zrobimy tu troszeczkę ciemniejszy w takim razie jeszcze. Weźmiemy sobie ten i zrobimy taki. Okej, troszkę inny będzie, ale to myślę, że nie przeszkadza akurat, to jest spoko, tylko wydaje mi się, że on powinien być tutaj taki, a tam powinien być ten ciemniejszy trochę, więc poprawimy sobie to troszeczkę. Dobra, pyk. I weźmy teraz ten ciemniejszy taki i tu zrobimy trochę tak. Okej. Chociaż nie wiem, czy tu jednolity nie powinien już być kolor i nie kombinować zbytnio. Dobra, jest spoko chyba, słuchajcie. Tak mi się wydaje, że jest w miarę okej. Jeszcze weźmiemy sobie ten jaśniejszy, bo tutaj jeszcze bym trochę włosów dorobił jednak, tylko to nie jest ten kolor w ogóle. Czekajcie, to jest ten będzie? Nie, chyba też nie. Dobra, ale włosy tam akurat spoko są, więc... Okej, ja bym coś takiego <laughs> zostawił. Dobra, jest git. Teraz zróbmy jej uszy ogólnie jeszcze. Dobra, czyli weźmiemy sobie taki ciemniejszy, ale taki szary bardziej, o, coś takiego. I spróbujemy zrobić takie kocie uszy tutaj, co nie? Czekajcie, pyk. Takie nie za duże. Okej, coś takiego. Pyk, dobra. I teraz różowiutki weźmiemy jeszcze. Dobra, dziwne jest to, że trzeba wyłączać za każdym razem. To mi się troszeczkę nie podoba, ale... Dobra, jest git moim zdaniem, słuchajcie, naprawdę podoba mi się to. Jeszcze tutaj bym dorzucił ogólnie kota, nie? Ale wydaje mi się, że ja nie będę w stanie zrobić kota tutaj. Więc słuchajcie, musimy zrobić jakieś kwiatki ewentualnie. Pomyślałem, żebyśmy zrobili kwiatki w sumie, teraz mi wpadł taki pomysł. Czyli weźmiemy sobie zielony i zrobimy, o, tutaj coś takiego. Tu będzie jeszcze jakiś kwiatek, dobra. I teraz tak, weźmiemy sobie żółty. Pyk. Dobra, pyk. Okej. I teraz tak, zrobimy sobie jeden czerwony taki. Okej. Dobra, powiedzmy, że to jest kwiatek. Nie wiem, czy ktoś się kapnie, że to jest kwiatek, ale... <laughs> Dobra, i jeden na przykład niebieski jakiś tutaj. Coś takiego.
Dobra, powiedzmy, że to jest kwiatek, okej. Czyli tu weźmiemy jeszcze i tu zrobimy coś takiego. Dobra. Okej, jest spoko. Tu możemy jakieś słońce jeszcze dać, żeby to był pełny rysunek taki. Więc tu możemy narysować sobie słoneczko. Dobra, i jemu też damy tutaj jakieś troszeczkę efekcików. Dobra. Pyk, okej. I troszeczkę jaśniejszego. Dobra, spoczko. I troszeczkę jeszcze bardziej jaśniejszego. Dobra, pyk. Okej, powiedzmy, że to jest słońce. Nie wiem, czy to wygląda jak słońce, ale powiedzmy, że tak. I teraz możemy niebieskie chmury jeszcze tutaj zrobić. Też myślę, że to byłoby spoko, jakbyśmy tutaj zrobili jeszcze chmurki. Zobaczymy, czy ktoś kupi w ogóle ode mnie ten obraz. Dobra. I dajmy troszeczkę ciemniejszego. Dobra. Pyk. Pyk, dobra. Okej, słuchajcie, prawie mamy gotowe. Tutaj jeszcze dodamy troszeczkę takich efekcików, dobra. Jeszcze tutaj mi brakuje tylko jakiegoś tła ogólnie tutaj w tle. Nie? W sensie tutaj, żeby była ziemia jakaś, okej. A reszta może być biała ogólnie, bo to myślę, że nie będzie przeszkadzało. Dobra. Pyk. I pyk. Dobra, to jest obraz, słuchajcie, Belli. Zobaczcie. Next. Lecimy. Frame customization, ok. Co to znaczy? Nie ma tu, dobra. My, czekajcie, wpiszemy my love. Dobra. Finish. Submitting, słuchajcie. Dobra, mamy narysowany obraz. Nie wierzę, udało się. Dobra, czy on będzie działał, słuchajcie? To jest pytanie. Dobra, mamy, okej, jest ten obraz tutaj. I teraz tak, jak go tu wystawić na sprzedaż? Add art, dobra. Pyk. Your shirts, enter shirt ID. Dobra, to mamy, słuchajcie, na pewno, bo mamy zrobione to z poprzedniego odcineczka. Czyli muszę znaleźć tą moją koszulkę teraz. I ja robiłem to, słuchajcie, awatar. Nie, gdzie to się robiło, słuchajcie, że się wystawiało swoje koszulki ogólnie na sprzedaż. Teraz nie pamiętam, gdzie to jest, słuchajcie. Dobra, muszę to znaleźć. Groups? Nie, to nie jest chyba w grupach. Czy tu w grupie się to robi? Store? Create? To było off create, dobra. I tutaj mamy t-shirts, dobra. Tu mam, nie, shirt? Okej, dobra, mam. I teraz ID tego muszę wziąć. Dobra, i ID jest chyba tutaj. Dobra, czekajcie, spróbuję to skopiować. Okej.
Dobra, done. Jest! Mamy wystawiony, słuchajcie, za 10 robuxów. Patrzcie na to. Mój obraz za 10 robuxów, zapraszam. <laughs> Serdecznie. Patrzcie na to. Okej, porównajmy to z tym obrazem Bulbazaura. No jest, u mnie jest totalnie inaczej, słuchajcie. To jest taki bardziej Picasso. <laughs> Nie no, żartuję ogólnie, ale dobra. 10 robuxów, zapraszam tutaj do kupowania. Jak można tu kogoś zaprosić? I give my best. Okej, czy ktoś przyjdzie obejrzeć mój obraz? Zapraszam tutaj, za 10 robuxików można kupić. Jak to edytować sobie ten z tyłu temacik taki, dobra. Starter. O, enter sign. Welcome. Done. Okej, dobra. Czy ktoś w ogóle przyjdzie tutaj kupić mój obraz? Zapraszam serdecznie, mam piękny obraz tutaj do sprzedania. Za 10 robuxów. Hello. <laughs> Zapraszam. Ej, fajnie jakby ktoś kupił w ogóle mój ten obraz, ale no myślę, że może być ciężko. Wow, ile tu ludzie robuxów zdobyli, zobaczcie. Co oni musieli rysować, że oni tyle robuxów pokupowali. O, patrzcie. Big Game to był najlepszy obraz w ogóle. Ej, moim zdaniem mój nie odstaje jakoś mocno od tych obrazów. Ten motyl bardzo ładny, ale to jest taki średnim obrazem, a zobaczcie, ile tutaj dostał robuxów ten obraz ogólnie. Tutaj słuchajcie, tak średnio ogólnie. Jakiś most purchase art, okej. No nie wiem, dobra. O, tu ktoś jakieś fajne ma. To są takie NFT ogólnie ktoś tutaj porobił, co jest grane. Dobra, czekajcie. Uuu. Ej, ten jest fajny, to jest chyba Arielka. Spoko jest ten obraz. Tu jaki ładny. Tu ktoś też się ładnie postarał. Dobra, fajne obrazy. Ej, tu ktoś ma na Jękata. Co jest grane? Ten jest turbo dobrym obrazem. Naprawdę. Dobra, czy ktoś kupi mój obraz? Zapraszam serdecznie. Ej, no serio, mój nie jest jakiś najgorszy chyba. Co wy o tym sądzicie? <laughs> Dajcie znać, co myślicie o tym. Ogólnie nikt nie chce kupić tego mojego obrazu. Ale jeżeli wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę do góry, zasubskrybować mój kanał. Wpadajcie też na vitoshop.pl po epickie rzeczy. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!